Mam 33 lata, 20 lat kredytu. A to dla twojego starego. Pomóż mi! Jakaś dupa jego? Czy kurwisko? Za wysoko jest ten miecz. Teraz sobie go wsadzę do dupy, widzowie. I z każdym pogadać. Gdzie, chłopie?
Witajcie.
Gdzieś. Ale czekam na czwórkę już. Czekam na czwórkę. Muszę tak rozłożyć godziny grania, żeby grać do czwórki. Wydaje mi się, że ta gra może mieć więcej godzin niż Cyberpunk. Podczas swoich licznych podróży Geralt przekonał się... Tablica ogłoszeń, zlecenia, kupiec, płatnerz, kowal, zielarz, alchemik, miejsce mocy, gniazdo potworów. Biorę. No i patrzcie. Zaginiony brat, przeczytaj. A, okej. No i to jest to właśnie, że poszedł bitwę. Wiele nie zapłacę, bo nie mam wiele, ale za pomoc wdzięczność na pewno okażę. Dobra, no i mam. Odolan i Dune Wildenwert. Okej, gdy jedno z twoich zadań zostanie zaktualizowane, po lewej stronie ekranu pojawi się Bez i Agres, tak? Spacja. I my teraz to zadanie śledzimy. Kurwa, to jest chuj rzeczy. Jaram się jak skurwysyn. Jak dziecko. Kurwa, to jest tyle i tych ikonek. Dobra, tu mam dostępne zadanie, a tu mam Bez i Agrest. Proste. Idziemy tutaj, porobimy. I chuj z tym głównym zadaniem, wyjebany w nie. Przejdźmy się po mieście. Już jest vibik Wiedźmin, jest vibik Cyberpunka. Wiecie co mam teraz taką myśl?
Te wykrzykniki to zadania poboczne, rób ich jak najwięcej, bo i ciekawe są.
No oczywiście, tylko będę główny, wiesz, główny wątek, będę szukał jakiejś pizdy, kurwa, wiesz. Robię poboczne i poznaję świat. Pytanie, ta pogoda, którą teraz mam, ona jest generuje się losowo, to jest generowane, czy ona zawsze tu jest deszcz? Zmienia się losowo, super. Kolejna sprawa, mam takie wewnętrzne teraz poczucie, że jak dzisiaj zrobię tego streama z Wiedźmina, pogramy sobie, jak skończę go, to wypadałoby na następnym streamie chyba zakończyć Cyberpunka, bo my do niego nie wrócimy, nie ma chuja. To nie ma chuja, już to wiem. 26 jest ten dodatek, ale my to musimy zrobić w jeden dzień. Zakończyć Cyberpunka i lecieć z tym, bo to jest kurwa kot. A dupcy z mordy? <laughs> Wystawowy jestem. Jestem wystawowy. Zobacz, jaki duży pies. Zobacz, kogo widzisz? Kogo tu widzisz? Zobacz, to ty! Zobacz. <laughs> Ty, Elizę miałem dzisiaj. Eliska, pozdrawiam. Dziewczyna mojego ziomala, Kamila. Pozdrawiam cię, Eliska. Willy. Cześć.
Co tu się stało?
Na zdrowie. Na zdrówko.
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię.
Moja piękno. Moja piękność, ty.
Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem.
Ty mnie liżesz wszędzie.
No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Daj głos.
Przykro mi.
Tarczy.
Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego.
Już.
Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon.
Czarni to zawsze problem.
Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie.
Logan!
Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza.
No.
Dają tylko materiały i rozkazy.
Widzisz, czarni problemy. Hop, hopaj, hop.
Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Tu o, ropę masz. Badaję tego. Ci czarni. Mogę poszukać tego podpalacza. Jak ty możesz, chłopie, na mnie szczekać? <laughs> Dobra, dawaj, dancing, opaj. Opaj. Dancingi, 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 dancingi. Pierdolnięty pies. Co ty chcesz? Dancingi, dancingi, dancingi. <laughs> Ref, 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 ref. Mogę poszukać za opłatą.
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Krasnoludzie. Krasnolud w ogóle.
Czego chcecie?
A, rozglądam się. Krew.
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu.
Możliwe.
Ślady butów. Męskie, duży rozmiar.
Duży fiut. Musimy tam iść. Coś mam. Podejrzane złoża. Wędka, może tu łowić ryby? Sieć rybacka. Oreny. Oreny.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Jest! A!
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
Wiem, gdzie był utopce. Musimy iść w stronę brzegu. Za mną. A! Szybko! Wiedźmińska eskapada. Od dzisiaj odpalam serial i zapuszczam włosy, kurwa, na nowo.
W ekwipunku w zakładce eliksir masz, jeżeli się nie mylę, jaskółkę, wyposaż ją. Odnawia ona HP podczas walki i poza nią.
Wow, ale nie mam czegoś takiego. Nie masz, nie mam jaskółki, ale jeszcze ogarnę. Na razie spokojnie. Ale gdzie...
Kto idzie poskakać w kałużach?
No, chcesz poskakać gdzie indziej, mały gnoju? <laughs> Przepraszam. GTRP.
Kto idzie poskakać w kałużach?
Na chuju se poskacz, gnoju zajebany. Coś tu nie gra i się zaraz kurwa dowiem co.
Kiedy Tosław mówi, żeby tej wody nawet psu nie dawać.
Szukasz kłopotów?
Nie, szukam akurat chłopa, nie dojebie.
Tyle w niej trupów gnije, że skróci.
Znowu się widzimy.
Dziękuję za ratunek.
Ej, yo buddy!
Ludzie różnie gadają o Wiedźminach, ale ja zawsze wiedziałem, że to porządny cech.
Widzę, że udało ci się ocalić towary.
Teraz czekam na naprawę wozu. Czas mija, straty rosną. Potrzebujecie czegoś? Oddam za pół darmo.
Ty też taki przyjebany, nie?
Rzucę okiem.
Wow, ma tu jakieś rzeczy. Nie mam kasy. Nie, no ta gra jest świetna, naprawdę, no to się cały... To się nawet nie zaczęło, nie?
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na
Prawdziwy Wiedźmin. Nie uwierzą mi bracia.
Siema malutki, zgadnij, kto wrócił, skurwysynu.
skradki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. Tego nie miał.
Zamknij mordę, Dudzio, twoja matka, kurwa, jest zajebistą kobietą i pozdrawiam ją serdecznie.
I co wtedy zrobili? No przecie głowy mu na powrót nie przyszyli.
Jakby chciała kiedyś wyskoczyć na obiad, to ją serdecznie zapraszam, wszystko na stopie przyjacielskiej.
Ponoć go cichaczem w krypcie złożyli.
Ej, coś tu nie gra. Okej.
Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Dziwne. Czy on jest stąd? Czy on jest stąd? Ale jak to 2 złote donata, jak ja muszę za to podatek zapłacić, to on mi wysyła 2 złote donata?
Zrobię sobie pracę i upoluję niedźwiedzia.
To jestem w plecy 30 groszy, kurwa.
Piekielnik żmijooki.
Jest pojebane, <laughs> ja pierdolę. Bo ja nie dostaję dwójki, tylko dostaję złotówkę z tego. Płacę z tego podatek, to jestem 30 groszy jeszcze w plecy, kurwa.
Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Zamknąć mordy, bo gram! Grzyby.
O kurwa, Wiedźmin u Parisa, ale kino na wakacje.
Zamknij mordę. Ktoś z tej wsi podpalił mu chatę. Chodzimy.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Dzień dobry, witam.
Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
Dziękuję panu Torpedo.
A chuj cię to obchodzi.
<laughs>
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę.
Dziękuję Garfield, dziękuję za suby.
Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Matka mu Wiecie co? Osobiście wewnętrznie, wiesz, on jakby walczy z systemem, tak? Czyli gość, który dostarcza bronię dla okupantów, którzy okupują nasze ziemię wieśniaków, chcemy to przerwać, więc jakby rozumiem jego podejście, tego żula, tego chłopa, że on chce przerwać atakowanie tych czarnych, tych chłopów, a jak przerwać te ataki? No nie będzie z nimi walczył, więc chciał po prostu zablokować dostęp do broni, czyli tych mieczy. Rozumiem go. Chłop degenerata broni? Nie. Myślę, że nie, ale rozumiem, nie bronię go. Nie, właśnie to nie chodzi o obronę. Musisz słuchać od początku mojej wypowiedzi.
Cześć.
Dlaczego on to robi? Zrozumieć go, nie? Bo to, że gość jest podpalaczem, mordercą czy kimś tam, to jest, to fakt, nie? Ale dlaczego takie rzeczy robi? Czasami ktoś kradnie, żeby mieć dwa Lamborghini, a czasem ktoś kradnie, żeby wyżywić swoją córkę. I tylko ty jesteś niedojebany i nie potrafisz wejść w taką dyskusję rozbudowaną. Ja często na streamach tłumaczę moje wybory i przedstawiam dwie, trzy wersje i wybieram oczywiście jeden wybór, ale przedstawiam po prostu spojrzenie na każdy z wyborów, tak? Tego uczą gry RPG.
Zjebie. Ja myślę, że i tak zaprowadzę go do tego krasnoluda, do Williama, wyjaśnimy sprawę, ale rozumiemy też, dlaczego to zrobił. Edukujmy się, kurwa. Świat nie jest czarno-biały, on jest szary.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
O, Myszko, za chwilkę.
Spokój i chodź za mną.
<laughs> Czekajcie do myszorka. Chodź za mną. Wyjaśnimy to normalnie, stary.
Muszę przeprosić. Iść, przeprosić.
Tak jest. Chodź za mną. Chodź, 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 nie świruj.
Kłopotów?
Nie kłopotów. Odprowadzam delikwenta.
Gościwuj, wychylisz ze mną kufelek?
Od teraz Derwan. D-E-R-W-A-N. Nie gościwój.
<laughs>
Ale jak to? Przecież wiem, jak ci dali na postrzyżyny. I co to w ogóle za imię Derwan?
To spalili
Nilfgaardzkie. Moja babka była z Nazairu.
Święty spokój.
A to takie buty. To uszanowania mości, Derwanie. Niech was złote słońce prowadzi.
Jezu, Wiedźmin 4 rozjebie.
Z dala od mojego obejścia.
Kiedy będzie Wiedźmin 4? Za ile będzie? Nie pełka, chodź, chodź. Będzie dobrze. Gdzie jest ten kowal?
Cisza na morzu.
Nie no, jak 10 lat temu ktoś to grał, to miał zajebistą zajawę. Już chyba kumam, dlaczego ludzie są zakochani w tej grze. Ej, William! Mam dla ciebie małą przesyłkę. Znaczy Willy, przepraszam.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Nie! Kurwa, przesada chyba.
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu.
<laughs>
No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Dobra, przyjdę na pewno. Pierwszy poboczny quest wykonany. Poziom mojej postaci. A, tu jest, dobra. Tu mam jakieś gadżety. Szermierka, tak? A, szybki atak. Okej, dobra. O, fajne, okej, dobra. Będziemy tak to rozwijać. Medytacja. Okej, ale mi medytacja i tak nie daje tego HP. Dobrze. Okej, zapytaj, gdzie jest Yennefer. Nie. Questy. Aj, przepraszam, nie chciałem. Nie chciałem, bo się uczę tych ekwipunków.
Zadania. Zadania poboczne. Zaginiony w akcji. Znajdź Dune Winworda. Pełna kolekcja kart, to nie. Jedziemy. Boczniaczek na rozgrzeweczkę. Plastry miody kupię w każdej ilości za dobrą cenę.
Idź do krów teraz papitką kurwa mu tam czeka asterek.
Nie patrz tak na mnie.
Nie, nie, dzięki, dzięki, Dudzio. Ze wszystkim tam nie pójdę, bo ty o tym mówisz. Muszę cię chyba zbanować.
Jebać ulane kurwy jukemoc smile.
Chyba trzeba El Dudzia zbanować, co? Ban El Dudzio.
Masz 5 złotych, żebyś nie psioczył kochaniutki. Opera GX najlepsza przeglądarka.
Dziękuję.
Poleciłem rodzinie i są bezpieczni przed oszustwami również, polecam.
Z ciebie się rodzina wyrzekła, chłopie, co ty pierdolisz? Jak wyjebane w suby? Nie wyjebane w suby, dziękuję za suby, ale jak mi sub kurwa pisze, co mam robić w grze? Idziemy. A, jestem Geralt. Widzisz to? A, ten jest za twoją starą, a ten za twojego starego.
Rzuć to! Rzuć to!
Dobra, dobra.
Łysina na głowie i od razu jest ta świeżość, chłode.
To pielce, dobra. Myszko, już idę. Zaraz przyjdę. Walka!
O!
Do walki! Jest, ale ciężko tu się walczy. O, skarby! <gasps> Brzeszczot z Vicario. Schemat cydirajska. A, że wykonuje przedmioty. Wow. Wow! Itemy! Kurwa. Pokczam.
Siema łysy.
Dobrze, że zboczyłem z drogi. Obiad, ten. Jeszcze tu idziemy z Loganem i z dziewczyną, trzeba wyjść na spacer, wiecie, coś pobyć razem. A potem, kurwa, w Wiedźmina w nocy gramy. <laughs> Jest, dobra. Odporność na kłute, no wszystko lepsze. Ubieram je. Wizualnie wyglądają inaczej? Nie, jest. Okej, teraz to. 28, 34. Puste gniazdo. Więc skąd mam wiedzieć, który jest na stworek, który nie? Logan, nie ma jedzenia! Myszko, zawołaj go! Na ludzi jestem, czyli mogę go tutaj wsadzić, nie? Okej, a co to jest? Pomniejszy kamień runiczny Weles. Aha! A to ma runę? Oszołomienie? Pierdalam to, zajebiste!
Używaj uników podczas walki częściej zamiast skoków język.
Czyli więcej altów, tak? Nie! Wywaliło mi grę! Oby zapisało ją! Zobaczcie! O co chodzi z Wiedźminem?
Jak to jest, że masz kompa za moją roczną wypłatę, a wykurwia ci gry non-stop XD?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Ale mam wrażenie czasem, że ludzie bardziej przeżywają to ode mnie, nie? No nie no, czasem wywali gierkę, no. Dobra, pytamy. Dobry!
Często rozmawiasz ze swoim psem?
To nie mój pies, tylko brata, Bastiena. Chociaż teraz to już chyba mój.
Widzisz, Bastian bił się w wielkiej bitwie z czarnymi tu pod wsią zaraz. I od tego czasu słuch o nim zaginął. Mówiłem mu, zrób jak ja. Utnij sobie palec albo dwa, to cię nie wcielą. Ale bał się, cholera jasna.
Na twoim miejscu rozejrzałbym się na pobojowisku.
Byłem tam. Morze trupów i trupojadów. Słyszałem kiedyś, że boją się ognia, więc próbowałem przegonić się pochodnią.
Test jemu ziemniak te z kompa zjebal.
No i gówno prawda, powiem ci. Gdyby nie huzar, zeżarłyby mnie żywcem. Słuchaj no, zgaduję, że nie nosisz tych mieczy od parady. Obroń mnie przed gulami i pomóż znaleźć Bastiena, a dobrze zapłacę.
Dobrze, pomogę ci.
Pewnie.
Tylko od bitwy minęło już ładnych parę dni. Szanse, że znajdziemy twojego brata żywego, są małe. Bardzo małe.
Co ty nie powiesz, ale chcę chociaż stamtąd zabrać jego ciało, żeby Bastian nie gnił pod gołym niebem razem z czarnymi.
Pomogę ci.
Spotkajmy się na wzgórzu koło pobojowiska. Dalej pójdziemy razem.
Wszystko przez czarnych, no. Najgorsi są ci czarni. Ej. A, on wyje. Okej.
Ile trupów, a wojna dopiero się zaczęła.
Coś tam wydobywa dźwięki. Prochy. Tępy topór.
Dobrze, że jesteś, Bastian. Jego ciało musi gdzieś tu być.
Podobnie jak ciała setek innych. Chcesz oglądać każdego trupa po kolei? To trochę zajmie.
Spokojnie. Wszystkie chłopaki z poboru z Białego Sadu namalowały sobie na tarczy mały kwiatek, żeby w bitwie z dala się widzieć.
O.
Było ich tylko paru, więc jak będziemy patrzeć za tym znakiem, zaraz go znajdziemy.
Biały kwiatek.
Nie obraź się, ale zdarza się, że żołnierze porzucają swoje tarcze, zwłaszcza kiedy przegrywają.
Sama tarcza też wystarczy. Wtedy huzar zwietrzy ślad i nas poprowadzi. No chodź! Im szybciej to załatwimy, tym lepiej.
Patrz, tu mogą być też gule. Nawet niektóre słychać. To jedna sprawa, a druga sprawa. Tępe topory mam nadzieję, że będę mógł sprzedać. To? Uwaga, walka! Ej, ja zginę zaraz! Pomóż mi! Au! No co za kurwa jebana! No i wywala mnie! Ja pierdzielę! Coś tu mam źle ustawione. <laughs> Wolniejsza walka musi być, oczywiście. A, on nie lubi ognia!
No kurwa, kroj go! Ale łatwo. O kurwa! A ta?
Zwęszył go! Husar zwęszył Bastiena!
Jest!
Chodź!
Nic nie widzę. Jak odpalić pochodnie? O! Dziękuję, chodźcie. Jest husar! Jest, tutaj się schował chyba.
To jeszcze nic. Mój porucznik kazał nam na komendę chodzić do latryny. Ostrzeliwują nas balistę, a on tylko: żołnierz z pełnym żołądkiem do bitwy iść nie może. Macie siedzieć, aż wysiedzicie. Wyobrażasz sobie? Bałwan.
<laughs> Przestań już! Żebra mnie bolą, jak się śmieję.
Ej, to jest czarny i przeciwnicy chyba.
Trzeba założyć opaskę uciskową, ale to później. Jak wytłumaczysz, o co tu chodzi.
Tak.
Bastien! On cię pojmał, ten Nilfgaardczyk?
Nie. Uratował mi życie.
O.
Dostałem w bok, potem w głowę, ale także przestałem widzieć. Rosyn wpadł na mnie, jak czołgał się przez pobojowisko. Ma skręconą kostkę. I tak ślepy prowadził kulawego, aż znaleźliśmy tę chatę.
Fajnie.
Zabieram cię do domu. Trzeba zająć się twoimi ranami.
Nie zostawię tu Rosyna. Sam tu zginie. A do swoich iść nie może. Zdezerterował. Powieszą go.
A jak znajdą go u nas, wtedy powieszą wszystkich razem z moją Lisję. Nie ma mowy. Czarny zostaje tutaj.
Gdyby nie czarny, Bastien już by nie żył. Więc może mu pokaż, że Nordlingowie nie są dzikusami, za jakich nas mają w Nilfgaardzie.
No, da mu się ubrania po ojcu, przyuczy do pracy w polu. Tylko ten akcent, no. Ale niech będzie. Zabiorę jego. Dzięki, Wiedźminie. Twoja nagroda. I niech bogowie cię mają w opiece.
Świetnie. To co, sprawa załatwiona. Chyba sobie już tam poradzicie, co? O, itemy. Do widzenia. Uważajcie na siebie. Haha! Ciemno wszędzie. Ucho wszędzie. Cóż to będzie? Cóż to będzie? Wracamy do wioski. Ale to HP się w chuj wolno regeneruje, naprawdę, to jest HP problem. Mam nadzieję, że jakieś kurwa, mikstury będę ogarniał, bo to są mi jaja. Tak, idę na spacer, tylko wiecie, że jestem mistrzem imersji. Więc zanim pójdziemy na spacer, wracamy do wioski, gdzie to wszystko się zaczęło. A więc zawalczmy. A więc zawalczmy.
O kurwa. Yeah! No chodź. Au! Twoją matulę.
Jak będziesz chciał HP odnowić, to wpierdalaja przekąski.
Jest! Pokonani! I nie wyjebało mi gry. Tak. I do karczmy, do karczmy. Ja muszę imersyjnie, A można mieć tu swoją chatę? Do tego też dojdziemy. Dobra, idę, kochani, bo jest 30 minut już kurwa wychodzę. Do zobaczenia później, zostawcie tutaj obserwację mi. Na Kicku. Kto wie, czy będzie dzisiaj rematch, albo będzie GTA jeszcze, albo znowu Wiedźmin. Na razie wchodzimy na karczmę i tutaj widzę brak siadania na krzesełkach. Nie wiem, o której wrócę, no bo idę coś wyjść z tego domu, bo dzisiaj, wczoraj siedziałem cały dzień i dzisiaj kurwa no jest 19, więc idę coś popatrzeć na niebo i lasy. Trzymajcie się, dzięki za wszystko i widzimy się na następnym. Cześć!